Kubek wzorowego pracownika. Taki, moi drodzy, kubek powinien otrzymać na pewno Henryk ze Skalicy i każdy gracz, który ukończył Kingdom Come Deliverance dwa. I jeden też. Dlatego dzisiaj porozmawiajmy sobie w takiej mojej mowie końcowej na pełnym freestylu, na luzie, o moich takich finalnych przemyśleniach, co wyszło, co nie wyszło i jakie ja grzechy również popełniłem jako streamer, który robił content z Kingdom Come Deliverance dwa i co uważam ogólnie o tym tytule i dla kogo chyba jest, bo cały czas podtrzymam swoją opinię, że to jest gra, która podzieli graczy i niech mi nikt nie wmawia, że jest inaczej. Ale o tym w dzisiejszym odcinku, więc siadajcie wygodnie, bierzcie kotleta do obiadu, czy też ewentualnie jakąś kawkę. Pogadajmy trochę o tym Henryczku ze Skalicy, bo jest o czym. Uwierzcie. Zapraszam. Zanim jednak zaczniemy odcinek, szczególne podziękowania dla wszystkich wspierających kanał. Wielkie dzięki za wiarę w naszą twórczość. No to siemanko widzowie, witam na kanale Sobie Gadam, ja nazywam się Adrian oczywiście i dziś porozmawiamy sobie o grze, którą ograłem i zrobiłem w niej ponad siedemdziesiąt godzin i nie, to absolutnie nie jest wszystko, tam jest jeszcze bardzo dużo kontentu, robiłem zadania poboczne, ale jest jeszcze wiele, wiele rzeczy do odkrycia. I szybkie backstory, dlaczego w ogóle ten Kingdom Come Deliverance dwa się nie pojawił. Oczywiście marketing szeptany, coraz większy boom na Kingdom Come dwójeczkę, która wychodzi, więc Adrianek mówi sobie do widzów, hej, czy chcemy to? Ludzie mówią, chcemy. Dobra, więc stwierdzam, najpierw zagram w jedynkę, zobaczę, czy jedynka mi siądzie, no bo wiecie, głupio kupować grę za dwieście czterdzieści złotych, która będzie jakby ulepszoną wersją jedynki, więc zróbmy to, kupmy grę za pięćdziesiąt złotych jedynkę i zobaczmy. I wiecie co? Po czterech godzinach dopiero zatrybiłem, o co chodzi w Kingdom Come, jeśli chodzi o jedynkę. I ja to poczułem przez pierwsze cztery godziny. Ja tam wam mówiłem już w swojej opinii o części pierwszej. Ja naprawdę nie potrafiłem się trochę odnaleźć. Toporna mechanika, trochę to wszystko powolne, ale w czwartej godzinie poczułem. Poczułem klimat, poczułem vibe, poczułem, że moja postać z każdym kolejnym krokiem, z każdym kolejną sekwencją, czynnością zaczyna się rozwijać, że nasz ułomny Henryk z początkowego parobka staje się wprawdzie mężczyzną na sam koniec. A później oczywiście przychodzi część druga, więc tutaj skupmy się oczywiście na części drugiej, na moim doświadczeniu, a bardziej tej takiej mowie końcowej, no bo też moją e, opinię wydaną po bodajże trzydziestu paru godzinach na drugiej mapie, jak już byłem, e, możecie znaleźć u mnie na kanale.
Ale stwierdzam, że Henryk zasługuje na jakąś mowę końcową, bo tutaj trzeba coś ich powiedzieć. Więc słuchajcie, jest część druga. Część druga, można powiedzieć, jest kontynuacją bezpośrednią części pierwszej. Ja bym nawet tego nie nazwał jako Kingdom Come Deliverance dwa, tylko Kingdom Come półtora. Mm, I oczywiście jest to dobrze, bo jest to gra, którą dobrze zapamiętałem. Jest kilka mechanik, które są usprawnione, e, tak jak Rosetta, jeśli chodzi o walkę, i to też podzieliło, o czym za moment, e, ale no jakby interfejs jest trochę pozmieniany, troszeczkę pewne rzeczy lepiej, lepiej działają, mniej topornie, więc tu na przykład na plus, to powiedzmy, że ta gra dostała turbo wielkiego patcha razem z mm, łatką graficzną, no i mamy e, właśnie w ten sposób część drugą. Jednak słuchajcie, no e, tutaj od razu może się nastawiać takie pytanie, czy trzeba grać w jedynkę, żeby grać w dwójkę? Ja osobiście uważam, że tak. Przede wszystkim jeśli myślicie o zakupie dwójki, przejdźcie jedynkę, zobaczcie w ogóle, czy wam to leży. Jeśli tak jak mi e, spodoba się wam to po kilku godzinach, bo dajcie tej grze szansę, to jak najbardziej, słuchajcie, przejdźcie jedynkę, zacznijcie dwójkę, no bo w jedynce jest dużo historii, która później będzie poruszana w części drugiej. Oczywiście gdzieś tam mamy między wierszami pewne rzeczy powiedziane, ale lepiej tego doświadczyć na własnej skórze i wiedzieć, dlaczego kogoś lubimy, dlaczego kogoś nie lubimy, jakie były perypetie z tą osobą, dlaczego ktoś jest irytujący, wkurzający i tak dalej i tak dalej. Ale jeśli chodzi, słuchajcie, właśnie o dwójkę, no to po jakby stwierdzeniu, że jest to bezpośrednia kontynuacja, mamy już wrzucenie nas w mm, taką jakby pełnoprawną mm, historię, gdzie otrzymujemy pierwszą mapę. I tu, słuchajcie, właśnie jest pierwsza rzecz, dlaczego twierdzę, że gracze będą tutaj podzieleni, bo mm, ta gra absolutnie was nie puszuje. Ta gra nie mówi dawaj, idź, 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 tu jest znacznik, tutaj coś zrób. Ta gra nie daje wam za wiele znaczników, oprócz tego, że no dobra, gdzie ewentualnie będzie misja. Jakie dawni bogowie? Mm, coś tu znalazłeś? Ach, te słowiańskie, słowiańskie nasze stare bożki. Jezu, tak. No i dziękuję, chlebeczek. O, i, i Bożek przyszedł i Bożek mówi... Tak. I ja, szanu, ja szanuję, moi drodzy, takie datki. Podnieś. Ja to szanuję. I przyszedł, tak? Ktoś dał, Bożek przyszedł, zabrał. Nie zmarnowało się, każdy zadowolony, każda strona zadowolona. Absolutnie nie daje wam jakiegoś tam G P S-u, po którym macie jechać czy coś. Dostajecie praktycznie otwarty świat składający się z dwóch map i już na starcie możecie iść gdzie tylko chcecie i możecie robić co chcecie. Eee, dlatego no, jeśli ktoś e, oczekuje, że będzie akcja, dynamika i będzie się działo, będą fajerwerki, no to tutaj daję kubeł zimnej wody, bo nie, bo to nie jest tego typu gra. Ta gra pozwala wam się rzeczywiście wczuć to średniowiecze. Ta gra daje wam to poczucie e, tego świata. Ta gra wam daje to jakby porami dnia i nocy, odgłosem fauny i flory, którą dobrze znamy, bo wiecie, to jest osa- osadzone w Czechach, my jesteśmy w Polsce, no można powiedzieć sąsiednie mm, kraje, sąsiadujące ze sobą, więc tu znamy doskonale śpiew tych ptaków, bo u nas są takie same, em, znamy te wszystkie krzaki, bo u nas są bardzo podobne, bu- budownictwo, jeśli chodzi o konstrukcję, też takie nasze wsiowe, więc e, dla ludzi, którzy y, lubią takie swojskie, wiejskie klimaty, tym bardziej ta gra siądzie. Ale dla ludzi, którzy będą chcieli się śpieszyć, no to będzie tutaj problem. Dlatego no, są ludzie, którzy mówią, że usnęli po kilku godzinach prologu mm, i robią z tego mm, furorę w internecie. Ja osobiście uważam, że jeśli wiemy doskonale, e, co to jest za gra, to kurde, no nie kupujmy jej, nie róbmy sobie świadomego masochizmu, a jeśli po prostu nie wiecie, no to was po prostu przestrzegam już teraz, żeby nie besztać gry za to, że po prostu nie spełnia waszych oczekiwań pod kątem dynamiki, bo tego nie powinno się robić. Po prostu ta gra nie jest dla was, bo ta gra jest dobra. I mm, jeśli chodzi o dynamikę e, tej gry, no to e, powiedzmy sobie, że dialogów jest bardzo dużo. I tu jest bardzo dużo rozmów. Tu właśnie jest coś, co nawet było zachwalane w internecie, że o matko, ile to tekstu, ile tam e, tysięcy, milionów, czy tam w ogóle słów i zostało napisane. Mm, I wszyscy tak się jarali, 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 ale ja tak trochę czułem niebezpieczeństwo w tym, bo mm, wszyscy założyliśmy z góry, że ta gra będzie tak długa e, i o wiele, wiele dłuższa niż jedynka, a ja mam nieodparte wrażenie, że dostaliśmy przede wszystkim, moi drodzy, o wiele więcej dialogów. I te dialogi, muszę powiedzieć, że męczą po jakimś czasie. Nie mówię nawet tutaj o pierwszych dwudziestu godzinach. Dochodzimy do pewnego momentu, w którym dialogi nic nie wnoszą w naszą historię. I teraz widzicie, ja na przykład jestem osobą, która już w końcu nawet odpadła i zaczęła trochę skipować te dialogi. I ja nie mówię tutaj o zadaniach głównych, choć przy końcu, nawet uwierzcie mi, przy tych już końcowych tekstach, nie mówię o cutscenkach, ja już też potrafiłem skipować. I tak to jest mój grzech. I tak możecie powiedzieć, o, to się to nie dodajesz. Nie, absolutnie, słuchajcie, uważam, że nie, bo jak najbardziej lubię doświadczać ten świat, lubię chodzić, lubię zwiedzać, lubię odwiedzać jakieś szopy, chodzić po lesie, zwie-, zwiedzać jakieś ruinki, em, czy wykuwać, e, podkowy, miecze, e, te wszystkie rzeczy, które tam są, bo tam jest bardzo dużo czynności, które możecie robić, oczywiście zielarstwo, em, i, i ważyć swoje mikstury, więc tych rzeczy jest na potęgę, które możecie robić. Jednak dialogi same w sobie, ojej, muszę powiedzieć, że chyba głównym moim zarzutem do tych dialogów jest ta drewniana otoczka. Mm, Ja wiem, że przy tak wielkiej grze może by było ciężko to zrobić, ale widzicie, paradoksalnie podczas grania w Kingdom Come zacząłem również grać, nie bijcie mnie, nie besztajcie, w Cyberpunka, e, bo nigdy nie grałem i doświadczam go również też na świeżo. I kiedy zobaczyłem, w jaki sposób jest tam poprowadzona narracja, dialogi, te wszystkie jakieś, wiecie, mm, rozmowy z pierwszej osoby, Mistrzostwo świata. Tam jest po prostu akcja filmowa, że dajcie spokój. A chodzi o to, że odczułem, jak każda scena, każda rozmowa w Cyberpunku e, ma swoje podłoże muzyczne. Ta muzyka, klimat daje nam po prostu poczucie em, danej sytuacji, danej powagi. A w Kingdom Come w zasadzie mamy cztery pięć piosenek na krzyż, e, które non-stop nam gdzieś towarzyszą w tle.
I like you too.
Really? And Henry dear, would you like to come with me now?
From now on. If someone pinches something, I'll blame Osina and his rubbish locks.
Sometimes he comes back in the evening. Sometimes he's gone for days. He doesn't want to talk about it at
I drewniane postacie, które po prostu stoją później i rozmawiają ze sobą i toczą dyskusję czasami już o nic nieznaczącym dla nas, z e, jakiejś zawartości nic nieznaczącej dla nas, no to tutaj możemy e, poczuć nudę, znużenie. I ja nikogo nie będę winił, jeśli coś takiego zrobi. Jeśli ktoś zaczyna skipować te teksty, to się też mu nie zdziwię. Tym bardziej widzicie, teraz mój grzech jako streamera jest taki, że ja też miałem z tyłu głowy jedną myśl. Hmm, widzicie, ja jestem osobą, która bardzo, bardzo myśli o swoich widzach. Ja jestem osobą, która stara się być aktywny dla widzów i, i robić czasami te rzeczy oczywiście, o które poproszą, ale też no, chciałbym dostarczać rozrywki swoim widzom. Więc nie jestem gościem, który puszcza sobie streama i wywalony ma w czat i jakby w ogóle nie zwraca uwagi na to, co, co tam się na czacie dzieje, tylko no też mam w tyłu głowy, że dobra, rób, róbmy coś, puszujmy troszeczkę tą fabułę do przodu, e, zróbmy coś ciekawego, no bo przecież ja nie będę tylko przez go-, bitą godzinę e, gadał z N P C-ami, no bo e, nawet najtwardsi u mnie zawodnicy na czacie potrafili odpadać i mówić, że serio, znudzili się Henrykiem i ja to jestem w stanie zrozumieć. Są zagorzali fani Henryka i otoczki średniowiecza i ja też, słuchajcie, was rozumiem, nie ma czegoś takiego, że jest dobre i niedobre, po prostu dla niektórych takie dialogi to będą złoto, ale rzadko jest tak, że one są, wiecie, dynamiczne, śmieszne i jakby tutaj e, wnoszące coś w naszą historię, bo jest tego aż, uważam, za dużo i to chwalenie się tym tekstem niestety wyszło, uważam, no, negatywnie, na, na takiej zasadzie, że okej, tutaj historii za dużo jakiejś nie było, bardziej jakieś otoczki poboczne, typu o dobra, to się hajtnęliście czy nie i zaczynamy drążyć czyjąś historię, czy ktoś tam się pohajtał, czy coś, nas to nie obchodzi, nic nie wnosi to w naszą po prostu jakby dalszą przygodę. Natomiast słuchajcie, co do usprawnień, no to trzeba powiedzieć troszeczkę o tej walce, bo jeśli komuś nie leżała walka w jedynce, to może będzie leżała w dwójce, natomiast uwaga, o zgrozo, jeśli komuś leżała w jedynce, to może mieć problem z walką w dwójce. Ja opanowując w zasadzie do perfekcji walkę w jedynce, miałem nieustające wrażenie, że mam problem z walką w, w dwójce. Dopiero chyba pod koniec, pod koniec gry, kiedy dysponowałem już, wiecie, wszystkimi możliwymi technikami, to tylko się ratowałem w zasadzie tą ripostą, Mm, e, kiedy po prostu ktoś mnie chciał zaatakować, to robiłem kontrę i, i to naprawdę wychodziło. Ale mam jakby tutaj parę uwag do mm, systemu walki, że nasza postać automatycznie wdaje się w awanturę z kimś, kto do nas podchodzi. Jeśli ktoś do nas już leci z mieczem, to my już go namierzamy i rozeta się pojawia, a ja tego na przykład nie chcę. Nie wiem, jak jest na P C, ale na konsoli tak jest. Więc ja nie mam możliwości zrobienia, zrobienia nawrotki, ucieczki, jakiejś cokolwiek, tylko po prostu już muszę w jakiś sposób panicznie próbować gdzieś walczyć, więc tu akurat miałem z tym problem, a w misji końcowej, kiedy mieliśmy oblężenie mm, i się tłukłem, matko, ja chyba tam z piętnastu N P C-ów musiałem zabić, bo mo-, moi padli dosłownie w pierwszej minucie i z piętnastoma typami się tłukłem. Ja chyba ich tam, u, u, słuchajcie, najwięcej epitetów chyba w historii tego kanału tam poleciało. Ja już miałem dość, ludzie mówili, dobra, może odpuść, może to nie ma sensu, już nawet wszyscy widzieli, że po prostu, no kurde, coś jest nie tak, no bo e, trzech typa moich jest na, na murze, a ciągle ładują się na, mm, na mur oponenci i w zasadzie ja zaraz zostawałem sam i musiałem robić taktykę e, poronioną jakąś na, na całej tej, e, na całym tym terenie tego zamku, żeby tych wszystkich e, gości ubić. To się udało, ale powiem wam, łatwe, mm, łatwe nie było. E, dlatego słuchajcie, no jeśli chodzi tak o tego Henryka w całości, jeśli chodzi o to, co, co możecie tutaj dostać, e, to ja uważam, że jest to gra, która dla was powinna stanowić przygodę, którą będziecie się sami doświadczać. Jako streamer, jako osoba, która e, streamuje gry, e, ja już nie doświadczam czegoś tak, jak doświadcza się samemu, w ciszy, w swoim domu, z dala od wszystkich. Wiecie, nie ma bodźców, że ktoś was zaczepia, pisze do was, śmieje się, że umarliście, albo gratuluję wam, że się udało, tylko robicie to sami w ciszy. Ja na przykład tego doświadczyłem przy Red Dead Redemption dwa, która uważam, że jest fenomenalną przygodą dla każdego mężczyzny, który powinien to przeżyć. Eee, ale co do, mm, co do Kingdoma, no tutaj e, uważam, że na pewno lepsze jest doświadczenie, kiedy gracie w to oczywiście samemu. Ja wiem, że nie wszyscy prowadzą kanał na YouTubie, tym bardziej osoby, które mnie oglądają, ale wiedzcie, że ja wiem, jestem tego świadom, że na pewno jeszcze miałbym inne odczucia, inne wrażenia i może aż tak bym nie skipował mm, tego wszystkiego, e, gdybym grał sam, a może wręcz odwrotnie, może bym jeszcze więcej skipował, bo, bo nie w tym momencie nie jestem w stanie ocenić. Ja uważam, że jednym z głównych grzechów tej gry to jest przesyt dialogów, które nie wnoszą za dużo nic. Kolejnym grzechem, który uważam, że jeszcze jest, to jest ekipa zmontowana z Janem Ziśką, która później em, razem z Komarem i tam Czartem, no tam jest po prostu taka ekipa, którą montujemy na drugiej mapie.
I ja uważam, że tej ekipie za mało czasu ekranowego zostało poświęcone. Ja, ja wierzyłem naprawdę, że teraz robimy taką bandę Robin Hooda i będziemy robić jakąś partyzantkę i będzie tego więcej, a niestety dostajemy coś tylko na samym początku, a potem w zasadzie ten temat znika na bardzo, bardzo długo. My robimy wszystkie pierdyliard innych rzeczy, a dopiero pod koniec znowu wraca ten wątek tej ekipy, co uważam, że jest bardzo krzywdzące, bo tutaj był mega potencjał, mega potencjał na w ogóle chyba, wiecie, jeśli mieliby zrobić jakieś D L C, które miałoby opowiadać o, o tej ekipie, rewelka, bardzo fajnie by było, ale ciężko mi sobie to wyobrazić, czy oni w tym kierunku pójdą. E, no ale czas pokaże, jak to klasyk mówi, czas pokaże. E, ja osobiście uważam, że tutaj zmarnowany potencjał był. Jaki jest mój finalny werdykt i mowa końcowa? Ja uważam osobiście, że jest to gra, która nie jest dla każdego, e, jednak uważam, że każdy powinien ją spróbować, e, ograć. E, przynajmniej mówię, spróbujcie jedynkę, bo ona jest w bardzo śmiesznych pieniądzach obecnie, albo i była rozdawana za darmo w Epiku nieraz, więc możecie sobie spróbować. Jeśli wam to podejdzie, idźcie w dwójkę. To jest tytuł, który naprawdę zmieni wasze podejście do postrzegania świata, jeśli chodzi o, o tworzenie świata gamingowego, bo tutaj N P C żyją swoim życiem, one nie są zawsze w tym samym miejscu, bo nie wiem, wójt prosił was o rozmowę, więc on dwadzieścia cztery godziny na dobę stoi sztywno pod murem, tylko nie, on śpi, on gdzieś idzie i po prostu możecie nie trafić tego typa w tym miejscu, w którym powinien być, bo może poszedł sobie na obchód wsi. No więc takie rzeczy się tutaj dzieją. Eee, to dla mnie jest rzadkością w dzisiejszych grach wideo, żeby aż tak coś zobaczyć. Cały ten świat, rozkoszowanie się, e, detalami, chodzenie nawet, słuchajcie, tutaj chodzenie może wam sprawić przyjemność, jeśli chodzi o, o doświadczanie, ym, tych terenów, które będziecie mieli możliwość, e, przechodzenia. Spotykanie randomowych N P C-ów, y, jakieś napady, jakieś pomoce, e, to, to jest coś super, więc, y, tutaj aż, y, czasami ta szybka podróż jest grzechem, bo można rzeczywiście mm, świetnie się bawić z samej takiej właśnie imersji. Jeśli ktoś lubi na przykład bawić się w kowalstwo, e, nie mówię, że prywatnie, tylko w tej grze i zobaczy, że kujemy sobie stal i gwiżdżemy sobie, a gdzieś w tle słyszymy szum, y, wiatru i ptaki, to ja wierzę, że znajdzie się tu kilka osób, które będzie czerpało rozrywkę przez dwie godziny, wykuwając sobie najlepsze stale, e, jakie, jakie, jakie można tam zrobić. Więc, y, ja, ja naprawdę się nie zdziwię, bo to jest właśnie to. Ważenie mikstur, ten czas, wiecie, ten czas to jest po prostu to, że siadacie i się wyłączacie. Taki, takie gry jak Kingdom Come serwują wam to, że zamykacie się w tym pudełeczku, w którym jesteście z Henrykiem ze Skalicy i zapominacie o realiach dzisiejszego życia, co jest bardzo dobre. Takich gry trze-, takich gier trzeba więcej, które nie dają nam takiego pędu, które, da-, które dają nam rozkoszować się światem i tym, jaki on został nam zaserwowany. Więc ja na pewno będę chciał pograć w trójkę, na pewno jeśli jakieś d-, większe fo-, dodatki fabularne wyjdą, będę chciał pograć. Jednak, e, Na pewno również muszę wspomnieć, że końcówka, jak jedynka, również mnie wymęczyły. Bo nie może być aż tak kolorowo, jakbym chciał zakończyć ten odcinek, bo oczywiście nie należę do osób wiecznie narzekających i nie robię kontentu pod narzekanie. Jednak słuchajcie, no prawdą jest, że jedynka miała misję końcową. Tak poczułem, że jest to wydłużanie mojego czasu, że aż mi się, no mówię, no, nie, no śmiać mi się trochę chciało, nie? Że no jest oblężenie e, zamku, a Henryk ze Skalicy teraz ma popierdzielać po całych w ogóle krainach, bo temu trzeba załatwić piwo, bo temu trzeba założyć, za, załatwić trebusz i oczywiście to wszystko musi zrobić Henryk ze Skalicy, bo nikt nie może pojechać, kiedy no rzeczywiście jest oblężenie i musimy nagle pierdyliard rzeczy załatwić, żeby zakończyć grę. Tutaj było bardzo podobnie też pod, podczas oblężenia, a to musimy pogadać z tym, to pogadać z tym, to zrobić sobie obchód, teraz tego sprawdzić, teraz tu, teraz to, e, znowu mowa taka, mowa taka, mowa taka, ale tu właśnie chyba jeszcze gorzej było, bo opiewało się to przeważnie na rozmowach. Tam chociaż trzeba było zrobić jakąś misję, fakt, trzeba było uciekać daleko w jedynce, ale tutaj no w zasadzie y, wszystko się opiewało na dialogach, co też uważam, no nie do końca tak powinno być, więc szczerze powiedziawszy, mm, to ta gra to przede wszystkim, uważam przede wszystkim dialogi. E, ja bym nawet mógł powiedzieć wprost, że jeśli mamy sto procent gry, pięćdziesiąt procent to są dialogi, dwadzieścia pięć procent to jest eksploracja, a dwadzieścia pięć procent to jest wykonywanie misji. Tak, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. E, I z mojej strony to wszystko. Ja naprawdę polecam serdecznie Kingdom Come, ale chciałbym, żebyście podejmowali się tej gry z, ze świadomością, co kupujecie. Bo najgorsze, co można oglądać w internecie, to ludzi, którzy narzekają na tytuł, który nie jest dla nich. Bo jeśli wiecie doskonale, że takie gry do was nie trafiają, to po co w ogóle próbować? A jeśli chcecie spróbować, to macie świetną okazję, bo możecie za grosze, a pewnie nawet za darmo, przetestować jedynkę. A dwójka po prostu jest usprawnioną jedynką. Wszystkiego dobrego. Na razie. O Boże, jedyny! Dobra, i słuchajcie, i teraz się dzieją rzeczy straszne. Błażej, prawda jest taka, nie oceniajcie mnie, ale ta kobieta pójdzie na wsi. I ta kobieta pójdzie, powie, że ją zaatakowałem. Tak, wiem. Jezus, czemu ty tak powoli umierasz? O Jezus Maria, czy to... To jest najgorsza historia Henryka. O Jezus. Sorry, sorry, ludzie.